Co takiego Barnara Barbram robi każdego dnia?
Weź, ona się nazywa Barbara Banan.
No przecież powiedziałem, Barmaba Banambram.
Barbara!
Bramambra?
Barbara!
Przeliteruj.
B A R A B A B A B A N R 2 A R A B A.
A, Barbara, jasne.
No to czym twoja mama się zwykle zajmuje?
Zakupami?
Ile?
Za co?
Za to, co masz na sobie w tej chwili.
Słucham?
Daję całe 100 milionów. Tik-tak, Lary, tik-tak.
Dobroczynnością? Plotkowaniem?
O, jaka słodka dzidzia.
Powiedziała, lecz pomyślała, dzieciak wygląda jak rozjechany naleśnik.
Dopuszczasz do siebie myśl, że być może twoja mama cierpi na drobny kłopot z głową?
No nie wiem, czy cierpi. Raczej się dobrze tym bawi, ale tak, na pewno ma coś z głową. Jednak nie zawsze tak z nią było. To się zdarzyło parę lat temu.
Barbara, kawy! Za gorąca!
Przepraszam.
Za zimna! Za dobra! Barbara, jaka melodia chodzi mi po głowie? Co to jest?
Jasne, a może pan zanucić albo...
Barbara, nie jestem szafą grającą, sama się domyśl!
Tak jest, szefie.
Barbara, przenieś spotkanie z 16 na 9.
Ale przecież jest już 15:30.
Załatw to jakoś, Barbara!
Dobrze, wynaleźć podróże w czasie.
Słońce odbija się w ekranie!
Opuszczę żaluzję.
Nie cierpię żaluzji, przesuń słońce!
Sio, sio!
Barbara, szybciej, przelenuj moje fetemony!
Ale takie słowa nie istnieją, szefie.
Nie podważaj moich decyzji, bo ci obetnę pensję!
Ja tu pracuję społecznie.
Więc jesteś mi winna pensję! Barbara! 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 Barbara!
Doktor powiedział, że się wypaliła. Podobno przy stresującej pracy tak bywa. A ona ciągle miała mega stres.
Barbara! Barbara!
Muszę zacząć malować.
O, to dlatego zawsze nosi kokardę.
Trzyma w miejscu to, co zostało tam na górze.
Wszystko jedno. Jak się łapie banany?
<gasps> Trzeba wydać bananowy okrzyk godowy!
Oj nie, musimy myśleć jak banan.
Nie, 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 nie. Przyszłość! Chcę, żebyś malowała przyszłość! To, co się stanie, to nie może być koniec! Potrzebuję twojej mocy! <laughs> Dobrze, słuchaj, Barbaro, jeszcze raz. Postaraj się. Maluj przyszłość. Tak jest. A! Nie! Dosyć kropek! Dostaniesz ode mnie ostatnią szansę. Masz mi powiedzieć wszystko, co wiesz.
Dobrze. Żołądek wytwarza nową śluzówkę co 2 tygodnie, bo inaczej sam by się strawił. Bąbel z bąka wieloryba jest na tyle duży, że może otoczyć konia.
Nie! Nie!
Mleko hipopotama jest różowe.
Ech, ty weźmiesz pędzel i namalujesz to, co się wydarzy, bo inaczej na twojej buźce nigdy nie pojawi się banan. Zaraz, to zabrzmiało beznadziejniej niż się spodziewałem. Bierz i maluj!
Jak to ma nam pomóc znaleźć mamę?
Normalnie. Podążając za tropem jej myślenia, odtworzymy jej kroki.
Co mogła zrobić tutaj?
Na pewno polizała słuchawkę tego telefonu.
Jak smakowała?
Jak brązowa tęcza. Ha, jednak podziałało. Widzę o wiele więcej niż przedtem.
Ja też! Twój cień wyraźnie wskazuje nam drogę.
Co by teraz zrobiła twoja mama?
Jak nic poszłaby w przeciwnym kierunku.
Hej, Barbaro! Lepiej się postaraj, bo inaczej... O, przepraszam, gdy się ma jedno oko, trudno ocenić odległość, więc wiesz... Do roboty!
Stójcie, patrzcie! Mój palec!
O!
O.
Patrzcie na ten napis. Jestem tutaj, bananie Joe.
Oczywiście, Barbara musi być wewnątrz tej ściany.
O!